Krzysztof Antonik, teatralnie.pl podcast. W dniach 26-29 czerwca 2025 w Centrum Sztuk Performatywnych Piekarnia odbędzie się czwarty Festiwal Teatru na Faktach Atypowo. W tym odcinku mam przyjemność rozmawiać z Jakubem Tabiszem, kuratorem programu Teatr na Faktach w Instytucie Grotowskiego oraz dyrektorem artystycznym Festiwalu Teatru na Faktach. Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest Teatr na Faktach.
Tak jakby zwykły teatr, ale dużą różnicą jest to, że bohaterowie przedstawieni w tym teatrze i wydarzenia zdarzyły się naprawdę. No i taką techniczną różnicą ogromną jest to, że bardzo dużo czasu poświęcamy na rozmowy z tymi bohaterami, na nagrywanie ich, na research, na znajdywanie tych bohaterów, co jest bardzo pracochłonne, ale bardzo satysfakcjonujące. Jednocześnie jest taki zabawny efekt, że jak aktorzy potem podejmują rolę tych bohaterów, bo tak jak w klasycznym teatrze tutaj głównie aktorzy grają rolę tych bohaterów, choć czasami są też od tego wyjątki, no to oni kiedy zadają jakieś pytanie, a co ten bohater właściwie miał na myśli, albo czy jest jakieś tło do tego bohatera, to nie trzeba tego pisać. My po prostu mamy godziny nagrań na to, żeby sobie o tym porozmawiać i to rzeczywiście jest ciekawe, że reżyser ma odpowiedź wtedy na praktycznie każde pytanie o takie bardzo kontekstowe rzeczy, o takie rzeczy właśnie istotę na przykład problemu, jakiegoś zdarzenia, jakiejś historii. No i to jest bardzo fajne. Więc nawet spotkanie z bohaterem jest możliwe. Natomiast oczywiście nie zawsze jest już potrzebne, bo te materiały są zbierane przez miesiące, lata nawet czasami, więc jest tego dużo. I oczywiście zawsze jest okazja, żeby na przykład odsłuchać sobie te rozmowy nieskrócone, niezmontowane, co niektórzy aktorzy stosują, niektórzy nie. To nie zawsze przynosi takie super efekty. W teatrze dokumentalnym nie chodzi o takie dosłowne skopiowanie wszystkiego, jakby całego bohatera, bo to właściwie robi się sztuczne w jakiś sposób, nie jest to potrzebne. Tylko chodzi o przepuszczenie słów tego bohatera i tego bohatera przez pryzmat aktora, żeby ten aktor jakby wydobył istotę tego bohatera na scenie.
Miałem okazję uczestniczyć w dwóch spektaklach Teatru na Faktach, to jest Toć oraz Bogiem a Prawdą. I takim zaskoczeniem, w sumie taką niewiadomą, kiedy pierwszy raz wybierałem się na taki spektakl, było to, czy na scenie zobaczę rzeczywistych bohaterów, czy też aktorów. Okazało się, że przeważyła zdecydowanie ta druga opcja, to znaczy zobaczyłem tam aktorów, których mogłem zobaczyć już wcześniej na deskach wrocławskich teatrów.
Trzeba dodać, że wielu aktorów też bierze udział w kursie, więc wtedy się mogą te światy połączyć. Także też są opowieści w ogóle autobiograficzne, biograficzne, w których też wielu artystów jakby zabiera głos i jest to podwójnie wartościowe, bo jednak <laughs> wtedy można dojść jeszcze do jakichś głębszych sensów, odbić to od siebie. Poniekąd sztuka zawsze jest w jakiś sposób autobiograficzna, no ale jak ten temat naprawdę nas dotyka, tak jak zresztą będzie parę takich tematów na festiwalu, jest takie właśnie przekroczenie samego siebie w teatrze.
Na stronie Instytutu możemy wyczytać, że Teatr na Faktach jako projekt ma na celu popularyzację teatru dokumentalnego wśród widzów i twórców teatralnych. Czy na taki kurs może zapisać się każdy? Czy są jakieś ograniczenia? Czy są jakieś warunki, które trzeba spełnić, żeby w takim kursie móc uczestniczyć?
Oczywiście zgłasza się dużo więcej ludzi niż jest w stanie brać udział w kursie, więc to nie jest tak, że każdy się dostaje, ale nie ma takiego ograniczenia jak na przykład w wielu kursach artystycznych, że ty musisz mieć wykształcenie artystyczne, czy na przykład być związany bezpośrednio z teatrem. Co jest bardzo ciekawe w tym kursie, ponieważ zgłaszają się dziennikarze, aktywiści, naukowcy, pisarze, artyści, sami bohaterowie jakichś kontrowersyjnych na przykład opowieści. I to powoduje, że na kursie nie masz tylko perspektywy języka teatralnego, ludzi teatru, ale na przykład na obecnym kursie mamy mnóstwo osób po szkole filmowej robiącej filmy dokumentalne, które stwierdziły, że oni by chcieli zrobić teatr dokumentalny, <laughs> tak? Że chcą spróbować innego trochę języka, choć w tej dziedzinie takiej, która ich najbardziej interesuje. No i te zderzenia są fascynujące, bo wiadomo, że każdy człowiek ma swoją perspektywę na świat i to mocno eksplorujemy w trakcie każdego kursu dokumentalnego i w trakcie całej naszej działalności. No ale co innego mówi ci lekarz, choć lekarze akurat na nasz kurs <laughs> się nie zapisują, Co innego mówi człowiek zanurzony w teatrze i zupełnie w inny sposób mówi. I to zdarzenie jest dla wielu osób takim po prostu szokiem kulturowym, że można naprawdę wynieść sporo z różnych takich baniek, w których się znajdujemy. No, dziennikarze często mają na przykład problem z tym, żeby oderwać się od jakby tego warsztatu dziennikarskiego, czyli żeby pokazać krótko opinię wszystkich możliwych osób, albo żeby to była prawda tak zwana obiektywna. A my mówimy, słuchaj, ale to jest prawda osobista, to jest prawda tego człowieka. Nawet jeżeli on kłamie, jeżeli chodzi o fakty, to i tak z tym, dlaczego tak mówi, jakie są w tym emocje, mówi jakąś prawdę o świecie. No i to jest szokujące dla ludzi szukających informacji, potwierdzenia faktów. A my mówimy, fakty nie są tylko suchymi informacjami, to nie jest warsztat dziennikarski. Tak samo naukowcy, którzy robią badania na przykład antropologiczne i mają bardzo zaawansowaną metodologię, gdzie stwierdzają, że ja jestem słuchawką, mikrofonem, narzędziem, ja nie mogę jakby brudzić tego wywiadu. Tymczasem w teatrze rozmowa jest podstawą w ogóle zrozumienia drugiej osoby i siłą rzeczy, stawiając się w sytuacji rozmowy, no wpływamy na tą osobę, więc nie udajemy, że tej sytuacji nie ma, nie stosujemy zaawansowanej metodologii, żeby złapać jak największy dystans, tylko siebie też traktujemy jako źródło.
Powróćmy do samego festiwalu, który już w przyszłym tygodniu 26-29 czerwca 2025 w Centrum Sztuk Performatywnych Piekarnia. Czego możemy spodziewać się, wybierając się na ten festiwal, chcąc uczestniczyć w wydarzeniach, które proponujecie?
Możecie się spodziewać 8 spektakli, w tym aż 4 premier, czyli zupełnie nowych dzieł, tak, których nigdy indziej, nigdzie nie było. A te 4 spektakle, które nie są premierami, też są oczywiście bardzo fajne i też warto je zobaczyć i są już sprawdzone w boju. Jest oczywiście konkurs, trzecia edycja na czytanie dokumentalne, performatywne. I są świetne w nim teksty. Jestem bardzo ciekawy, kogo jury wybierze, bo ja nie wiem. To jest takie odwieczne moje alibi, że okej, no to teraz wy się martwcie, bo niestety mamy w konkursie <laughs> fajnych ludzi i musicie wybrać jeden tekst, który zostanie potem przerobiony na spektakl, tekst lub prezentację, bo to niekoniecznie są teksty. No i oczywiście są dyskusje, które zawsze mają taką formę, że to nie są dyskusje z artystami o tym, jak fajną robią sztukę, tylko to są dyskusje o tematach troszeczkę poruszanych w spektaklach, ale też wykraczających poza te spektakle. I w tych dyskusjach, muszę powiedzieć, dzieją się rzeczy niesamowite, bo są takie jakieś wyznania, świadectwa, jakieś historie, które w ogóle wykraczają daleko, daleko poza spektakle. Ja zawsze jestem mocno <laughs> zaskoczony, co na przykład ekspert zaproszony na taką dyskusję potrafi powiedzieć w trakcie tej dyskusji. Ale na takiej dyskusji nie są tylko eksperci, są też czasami bohaterowie tych spektakli, które były grane, są też oczywiście twórcy, są bardzo różni ludzie. Trochę tutaj staramy się zawsze mieszać porządki. No i oczywiście są też warsztaty i takie, powiedzmy, performanse, wydarzenia towarzyszące. Będzie bardzo fajna poetka Dina Czmusz z Charkowa, która wypełnia poezją zniszczone okna i przestrzenie miasta Charkowa. I też będzie tutaj robić projekt taki oczywiście trochę przeniesienie, trochę symboliczny, trochę pokazujący, co w tej przestrzeni Wrocławia można pokazać. Będzie czytanie tekstu białoruskiego i rozmowa z bohaterem, który był ofiarą reżimu Łukaszenki. Będzie też akcja pisania listów, żeby uwolnić więźniów politycznych na Białorusi. Będą warsztaty z Wojtkiem Ziemilskim, który jest świetnym reżyserem, dokumentalistą teatralnym, który ma niesamowite jakby poczucie fajnego eksperymentu, tak to nazwijmy, więc gorąco też zachęcam do udziału w takich warsztatach. On też będzie prezentować swój spektakl, najnowszy monolog wewnętrzny, w którym bohater opowiada całym swoim ciałem o swoim życiu. Co to znaczy, to musicie zobaczyć, ale podpowiem, że na spektaklu zakłada się słuchawki, no więc naprawdę podejście do dokumentu może być bardzo, bardzo różne.
8 spektakli, w tym aż 4 premiery, performance, czytania performatywne. Czy wszystkie te dzieła zostały stworzone w ramach kursu Teatru na Faktach w Instytucie Grotowskiego?
Nie, absolutnie nie. Niektóre są, na przykład premiery niektóre, ale oczywiście są zaproszone też spektakle, na przykład jest też zaproszony spektakl If Only z Niemiec, który opowiada o afgańskich młodych kobietach, które mieszkają obecnie w Afganistanie i ich nie zobaczycie tu we Wrocławiu fizycznie na scenie. No tylko teatr dokumentalny jakby dzięki technologii je pokazuje, ich historię i ten spektakl jest przez nie współtworzony. To też nie jest tak, że to jest tylko opowiedziana ich historia, więc też bardzo ciekawy Taki zabieg dramaturgiczny, trochę spektakl, trochę instalacja. No jednocześnie na taki temat, który, no muszę <laughs> powiedzieć, jest nawet dla mnie, który tam może się trochę tym interesuje, no ale jest absolutną abstrakcją, bo my nie mamy żadnej okazji porozmawiać z mieszkanką obecną Afganistanu. Możemy co najwyżej porozmawiać z ludźmi, którzy stamtąd na przykład uciekli, nie? Ale to już jest zupełnie inna perspektywa, więc to też jest niesamowite, jak na przykład technologia w teatrze potrafi eksperymentować z tym właśnie niemożliwością spotkania w tej samej przestrzeni. Dwa spektakle ukraińskie, to jest Jutro 10 lat temu. On jest w pewien sposób podobny do tego If Only afgańskiego spektaklu, ponieważ tam też występują bohaterowie tego spektaklu, choć oczywiście oni tutaj występują już na żywo na scenie, to jest niezapośredniczone, tak jak w tym poprzednim spektaklu. Natomiast jest to głos młodzieży ukraińskiej, która mieszka w Polsce ze względu na wojnę toczącą się w Ukrainie. I muszę powiedzieć, że my znowu absolutnie nic nie wiemy o tej młodzieży. To są tysiące, tysiące ludzi w wieku, no nie wiem, 13-19 lat. My w ogóle nie mamy żadnej okazji tak naprawdę posłuchać, co im w duszy gra. No i tutaj na tym spektaklu mamy tę okazję, co mnie strasznie cieszy, bo to jest ogromna jakaś taka praca młodych też artystek ukraińskich, które po prostu cuda niewidy zrobiły, więc naprawdę świetna praca jest na tej scenie. Nie tylko słowem, ale ruchem, tańcem, wszystkim, co się da. No i to są naprawdę poruszające oczywiście historie. Też nie możemy myśleć, że każdy spektakl ukraiński jest teraz tylko o wojnie, nie? No bo to nie tylko o to chodzi. Jest spektakl Słodko-Kwaśny, który z kolei jest monodramem dokumentalnym Sofia Oniszczenko. I to jest ciekawe, bo to jest o wiosce, która została zniszczona w trakcie wojny w Ukrainie, w Kisliwce, ale to nie jest tylko o wojnie i to nie jest tylko moim zdaniem o tej wiosce, tylko właściwie to jest taka elegia do wioski i do wszystkich wiosek, które znikają. No i tam chyba pada takie pytanie, a jak zachować tę pamięć? Co zostaje po takim miejscu i po ludziach z tego miejsca? I jest to spektakl, który bardzo jest ruchowy, wizualny, różny, <laughs> więc też inny język jest tutaj stosowany.
W rozmowie pojawiły się czytania performatywne. Czym właściwie jest taka forma czytania performatywnego i czy każdy może czytać performatywnie?
To jest pomysł na spektakl często. Czasami to jest całkiem zaawansowany pomysł na spektakl, że już właściwie tylko wyrzućmy na przykład kartki i już mamy spektakl. Myślę, że to jest zaletą czytań jest to, że po prostu je się da szybciej i taniej zrobić, tak prozaicznie mówiąc, ale to, co się w nich dzieje, wow, wszystko się w nich dzieje. I w tych 7 czytaniach, które akurat będą na tym konkursie, <clears throat> niektóre to są takie, no nie wiem, instalacje, jakieś wykorzystanie rekwizytów, inne to po prostu są mocno tekstowe czytania, rzeczywiście z kartkami, ze świetnym tekstem. Tam jestem ciekawy, co oni po prostu wszyscy zrobią w tym konkursie, bo będą na pewno starać się, żeby to wyszło jak najlepiej. Czy każdy może czytać w czytaniu performatywnym? No, a czy każdy może czytać? Tak, ale nie dla każdego to jest takie proste. Na przykład dla osoby w spektrum autyzmu myślę, że występ w czytaniu performatywnym może być czymś nie do przekroczenia ze względu na to, że jest w spektrum. Czyli pewnie fajnie by było, żeby ktoś tę osobę reprezentował albo żeby się wymyśliło jakiś inny sposób na reprezentację tej osoby, tak żeby się czuła bardziej komfortowo. W czytaniu, w którym występują super aktorzy profesjonalni, no to wiadomo, że niesie historię, ich głos, ich umiejętności, ale z drugiej strony mieliśmy czytania, gdzie rzeczywiście bohaterowie występowali na scenie i miało to taki ogromny walor autentyczności, jakby rzeczywiście zetknięcia z tymi ludźmi i samorzecznictwa, które samo w sobie też jest ogromną wartością. Więc te formy tutaj są naprawdę różnorodne. Myślę, że na pewno nie ma się co przejmować tym, że to jest tylko dla wybranych osób. Myślę, że tutaj najważniejsze jest to, co się chce przekazać. W wielu życiach różnych osób pojawia się taki moment, w którym te osoby chcą jednak coś powiedzieć. A my w teatrze mamy też ten przywilej, że możemy pomóc tym osobom, dając swoje umiejętności, jakby tworząc, stając się tą tubą dla ich głosu, jeżeli oni nie czują, że ich głos odpowiednio mocno wybrzmi dzięki nim samym, nie? I to jest też piękne.
Drugi festiwal Teatru na Faktach odbywał się pod nazwą Antybohaterka. Trzeci festiwal to Rzeczy Zbędne. W tym roku czwarta edycja festiwalu. No właśnie, dlaczego atypowo?
Główną inspiracją były teksty, które się pojawiły o osobach w spektrum autyzmu, o osobach neuroatypowych. No i to jest rzeczywiście temat, który powiedziałbym w naszej polskiej rzeczywistości on narasta. Z roku na rok się mówi o takich ludziach więcej i to jest bardzo dobrze, ale wciąż się mówi strasznie mało. Właściwie znaleźć spektakl, który mówi o osobach w spektrum autyzmu, jest trudno bardzo, ale jeszcze znaleźć taki, który mówi o tym w sposób adekwatny, współczesny i taki reprezentatywny dla tych osób, też jest w ogóle mega trudno. I niestety często w sztuce idzie się na skróty z różnymi rzeczami, no i potem powstają laurki albo jakieś nie do końca trafne rzeczy, coś jest wygładzone, zwłaszcza w serialach to jest takie widoczne i te środowiska związane na przykład opiekunów osób w autyzmie, czy samych osób właśnie w spektrum, no krytykują na przykład takie postrzeganie, lukrowanie rzeczywistości, bo oni wcale nie czują, że ta rzeczywistość jest taka miła i przyjemna. My dopiero sobie jakby społecznie zaczęliśmy uświadamiać, że to spektrum istnieje bardzo niedawno temu. I nawet lekarze i medycyna też nie bardzo sobie z tym radziła. I właśnie my będziemy mieli spektakl, premierę Meltdown. I Meltdown to zresztą jest określenie też medyczne. To jest taki, powiedzmy, kryzys psychiczny, który następuje, to się na przykład osoby w spektrum mogą taki mieć kryzys. No i tam jest sytuacja matki i córki. Córka jest dorosła, ale jest w spektrum autyzmu. I diagnoza tej córki, jak ona była mała, no praktycznie nie istniała, bo uważano wtedy, że to właściwie chłopcy mają tylko autyzm, a dziewczynki nie. Bo okazało się, że te mierniki, jakby badania były tylko skierowane w stronę męskiej populacji, a żeńska się prześlizgiwała, bo była zupełnie inna i dziewczynki po prostu udawały, że są społecznie jakby takie same jak ich koleżanki, bo były lepsze w tak zwanym, no nazwijmy to umownie, udawaniu i specjaliści w ogóle nie mogli dociec, czy one mają ten autyzm, czy nie, w ogóle to ignorowali. Nie? Wciąż badania kobiet w wielu aspektach są dużo mniej zaawansowane niż badania mężczyzn, jakby model męski jest bardziej dominujący w ogóle w medycynie, co jest <laughs> dosyć absurdalne, jak tak pomyśli się. Ale to przekonanie o tym, że wiesz, choroby psychiczne albo problemy psychiczne były głównie domeną męską, no wciąż jest bardzo dominujące. A to się coraz bardziej okazuje nieprawdą. No i to była ta pierwsza główna inspiracja. No oczywiście na festiwalu nie mówimy tylko o osobach neuroatypowych, choć poświęcamy im sporo czasu, ale mówimy sobie tak, ale co to znaczy człowiek typowy? Co to w ogóle jest typowo? <laughs> Co jest być typowym? Szarym, przeciętnym człowiekiem? Co to w ogóle jest? Nie? To jakaś literatura nam wymyśliła i też się z tego nabija oczywiście, nie? Ale no my to już nie możemy sprostać wyzwaniu stworzenia statystycznego człowieka, bo ktoś taki nie istnieje. Każdy z nas jest inny. Każdy ma swój język. Jest 38 milionów języków polskich, a nie jeden. Bo jakby porównywać ciebie i mnie i każdą osobę, którą byśmy spotkali, jak mówi po tym polsku, to byłby to zupełnie inny język, oczywiście z wieloma podobieństwami, ale ze swoimi słowami, jakimiś naleciałościami, jakimiś błędami, jakimiś fajnymi neologizmami i tak dalej, z całą historią naszego życia przejawiającą się w tym właśnie języku, który my w teatrze dokumentalnym dosyć rzetelnie zapisujemy, żeby właśnie wydobyć to, że ktoś się waha, że ktoś mówi no prawda, no prawda, no prawda. I dlaczego mówi no prawda? No bo no prawda. Albo ma rytm mówienia jak jakaś maszyna, jak Katarynka, tak? A ktoś mówi bardzo powoli, albo ktoś mówi tak szybko jak ja teraz i się emocjonuje. I to jest fajne, że w języku kryje się ta atypowość i kryje się rytm. Każdy ma swój rytm, no i my ten język bardzo stawiamy na piedestale, czasami w ogóle go nie używając. Bo teatr dokumentalny może być bez słów, a wciąż opierać się na głębokim researchu. No i będziemy mieli spektakl Szpieg z Krainy Głuchych, który oczywiście, że będzie miał słowa, ale będzie miał słowa w polskim języku migowym, które są przetłumaczone na rapowy koncept foniczny, tak, język polski rapujący, bo rytm gestykulacji języka migowego jest świetny do przełożenia, jak się okazuje, na niezły hip-hopowy utwór, a jednocześnie to będzie historia na przykład o życiu, kulturze i wykluczeniu osób głuchych w różnych sytuacjach, więc też taki protest, taki sprzeciw, nie? Takie właśnie wyciągnięcie tego, że ta osoba nie godzi się na to, żeby być tylko takim szpiegiem z krainy głuchych w tej rzeczywistości ludzi słyszących.
Instytut Grotowskiego jest znany z dbania o dostępność swoich wydarzeń. Przykładowo w wydarzeniach, w których miałem okazję brać udział, w wielu przypadkach była obecna tłumaczka polskiego języka migowego. Na jakie udogodnienia mogą liczyć osoby z niepełnosprawnościami lub też dodatkowymi potrzebami w trakcie Festiwalu Teatru na Faktach?
Staramy się od pierwszego festiwalu, żeby ta dostępność była ważna. W tej edycji zdecydowana większość programu będzie dostępna w polskim języku migowym.
Łącznie z tym, że spektakl otwarcia w ogóle będzie tworzony przez osoby głuche i słyszące, więc język migowy będzie na scenie, na scenie będzie poezja w ogóle głuchych, czyli poezja wizualna. I to jest w ogóle spektakl, który będzie dostępny dla wszystkich możliwych grup osób, tylko każdy będzie czerpał z tego spektaklu na inny, oryginalny, wyjątkowy, równorzędny sposób. Będziemy mieli spektakle też z napisami, bo nie wszyscy oczywiście znają język migowy. Będziemy mieli dwa spektakle w języku ukraińskim z napisami w języku polskim, no co też jest dostępnością dla osób na przykład ukraińskojęzycznych. Będziemy mieli spektakl w języku angielskim z napisami po polsku. Będziemy mieli też spektakl z napisami po hiszpańsku, opowiadający o przymusowych, nazwijmy to, pracownikach latynoamerykańskich, więc też to będzie dla nich jakby dostępne, jeżeli przyjdą na ten spektakl, ich znajomi i tak dalej. Będziemy mieli oczywiście full dostępność dla osób z przestrzeni ruchu niepełnosprawnych ruchowo, bo Centrum Sztuk jest przystosowane właśnie dla osób na wózkach i tak dalej. Będziemy mieli część spektakli przystosowanych dla osób z niepełnosprawnością wzroku, czyli będziemy mieli audiodeskrypcję. Będziemy mieli też specjalne takie udogodnienia właśnie dla osób neuroatypowych, to po raz pierwszy na naszym festiwalu. Staramy się, żeby część widowni była w ogóle specjalnie zdystansowana, nazwijmy to w skrócie, żeby się ludzie czuli bardziej komfortowo. Będzie pokój wyciszeń, będą słuchawki wyciszające i będziemy też wskazywać, no, jak ktoś będzie miał oczywiście ochotę, takie spektakle, które są na przykład spokojniejsze, które łatwiej znieść, jeżeli się ma problemy, nie wiem, ze stroboskopem, czy z dźwiękiem, czy różnymi teatralnymi efektami, no to też takie porady będziemy dawać. Będzie też oczywiście pętla indukcyjna dla osób z aparatami słuchowymi. Ważne jest to, że też bilety dostępne są tańsze i osoby asystenckie, które z takimi osobami niepełnosprawnymi przychodzą, to w ogóle wchodzą za darmo też na ten bilet dostępny. Więc no naprawdę na wiele sposobów staramy się to jakoś udostępnić, w tym konkurs niedzielny, oprócz tego, że jest tłumaczony na PJM i będzie miał audio wstępy, to jest też transmitowany online, więc nawet można go oglądać nie wychodząc z domu, no co też może mieć znaczenie dla kogoś, kto oczywiście nie ma takiej mobilności, więc tutaj będzie mógł sobie oglądać i kibicować twórcom.
To może jeszcze kilka słów o warsztatach towarzyszących Festiwalowi Teatru na Faktach Atypowo.
Warsztaty z Diną Czmusz z Charkowa, czyli z pisania wierszy w przestrzeni, jakby wypełniania może zniszczonej przestrzeni. Co to dokładnie będzie, no to polecam wam się przekonać, ale myślę, że to będzie jakaś taka fascynująca podróż. Będą Wojtka Ziemilskiego warsztaty takie dokumentalno-teatralne, ale nie tylko dla osób teatralnych oczywiście, z form realu. No i będziemy mieli koło dialogu o treściach wrażliwych, o przekroczeniach w sztuce i różnych konfliktach, które z tego wynikają. I to są jakby te trzy podstawowe wydarzenia właśnie w Bulwarach.
I na koniec zaproszenie dla słuchaczy podcastu Teatralnie Podcast do udziału w czwartym Festiwalu Teatru na Faktach.
Jeżeli zastanawiasz się, dla kogo jest Festiwal Teatru na Faktach, no to ja ci odpowiem, dla ciebie. Jeżeli mi nie wierzysz, to przyjdź i sprawdź, bo mamy tam 30 dowodów na tę tezę. Więc zapraszam serdecznie do takiego teatru często nie zobaczycie.
To była rozmowa z Jakubem Tabiszem, kuratorem programu Teatr na Faktach w Instytucie Grotowskiego oraz dyrektorem artystycznym festiwalu. Do zobaczenia. Festiwal Teatru na Faktach 26-29 czerwca 2025 w Centrum Sztuk Performatywnych Piekarnia we Wrocławiu.